It takes one night dancing in love to know a lifetime's never enough. It takes one night living it up. When you find it, you'll never stop. We're dancing in love. Heard them say we'll all be born again. Never knew what that meant, but now I'm diving in to
Bardzo mi się podoba tutaj, atmosfera jest bardzo przyjazna, wszyscy są dla siebie mili, sympatyczni. Na pewno jak będzie taka możliwość, to przyjadę następny raz.
Bardzo mi się podobało, większość układu mi wyszło, jestem zadowolona z tych zawodów.
The eye of the hurricane, singing into the rain. If that's how it feels, then you know it takes one night dancing in love to know a lifetime's never enough. It takes one night living it up. When you find it, you'll never stop. We're dancing in love. We're dancing in love.
Mi się bardzo podobało. Trochę się stresowałam, ale mam nadzieję, że będę miała pierwsze miejsce i byłam króliczkiem.
Cześć, mam na imię Sara, jestem właścicielką Seven Heaven Pole Dance Studio w Koninie. Przyjechałyśmy tutaj całą ekipą, atmosfera jest świetna, bardzo nam się podobają te zawody. Mam nadzieję, że widzimy się w przyszłym roku. No i trzymajcie kciuki, żeby wszystkie nasze dziewczyny stanęły na podium.
Na turnieju bardzo mi się podoba, organizacja jest wyśmienita, właśnie przygotowuję się do mojego występu, bardzo się tym ekscytuję i już nie mogę się doczekać.
One night dancing in love to know a lifetime's never enough. It takes one night living it up. When you find it, you'll never stop. We're dancing in love. We're dancing in love. We're dancing in love.
Serdecznie dziękuję za przyznanie mi nagrody bez trenera. Jestem bardzo zaskoczona i bardzo szczęśliwa i cieszę się, że mogę trenować tak wspaniałe zawodniczki i uczestniczyć w tak wspaniałym wydarzeniu, jakim jest Fly the Sky. Bardzo dziękuję.
Naprawdę jestem dumna, szczerze mówiąc nie spodziewałam się tego.
Moje lata pracy i to, ile naprawdę poświęciłam czasu, to jest naprawdę po prostu szok. Jestem po prostu tak dumna, nie spodziewałam się tego totalnie, ponieważ no jakoś nie wierzę w siebie, no nie mam po prostu takiej wiary jakoś w siebie i to naprawdę mi dużo dało, taką dużą motywację i naprawdę jestem bardzo wdzięczna jurorom i naprawdę organizatorowi za takie super zawody i że mogłam tutaj wystąpić. Jestem wdzięczna za moje całe 7 lat pracy, jestem bardzo wdzięczna mojej mamie i w ogóle wszystkim, którzy po prostu mi pomogli, abym w końcu mogła naprawdę zdobyć takie po prostu nagrody i miejsca. <laughs> Naprawdę dziękuję.